To co, szybki Mirek, zdążymy jeszcze drugiego zagrać?
No, kurwa, Mirek, ja jebie.
Nie, już Paweł, to nasza mapa powinna być.
Mhm.
Jeszcze tak nie graliśmy, że Matej był na gali.
A co ja kryłem?
Jeden to jeden.
Gala gra.
O kurwa.
Piotr gra B, Paweł A, ja łącznik. Pasza w oknie.
Go, go, go.
Zagramy.
Mm.
Mirka.
Tak, chodź, idźcie we trzech pod B, Pewor tylko ze mną na mida, dobra? A wy we trzech pod B idźcie już. Wyjdziesz sobie mida sam, nie starał się postrzelać, poklikać coś. A ja do was przyjdę na B i dam wam flasha, ok? Dobra, da, dam ci na razie nie wychodź jeszcze na mida.
Czyli mnie na śmierć wypuszczasz.
Poczekaj na skrót. No i do okna smoka, za chwilę sobie wyjdziesz. Mogę chcieć jednego flasha na mid, chcesz?
T V nie widzę.
Nie, nie musisz.
Dobra. Wyjdź na mida teraz.
Ja on zeskoczył z samochodu albo wskoczył?
Idźcie, będę
Gala rozlana już.
Po headzie.
wam flashował teraz.
Rozlany jest.
Po headzie.
Okno jest i gala rozlana.
Dawaj.
Widział nas.
Auto, auto.
Skakał, skakał.
Flashuję.
Za B S-em, za B S-em.
Edward, Edward.
Leży Edward. Za B S-em.
Już kuchnia jeden, kuchnia jeden.
Zakładę bombę już.
Kuchnia.
Wyszedł czy nie?
Nie, ciągle w środku.
Na wylocie, na wylocie.
Co patrzysz?
Patrzę wejście.
Wychodzi.
Dwóch, dwóch.
Wyskoczył.
Trzech.
Jeszcze jeden B S.
B S jest.
Nożem go, kurwę. Dobrze.
Nice.
Dobrze.
Pirate Swap to strona do wymiany skinów C S dwa oferująca darmowy bonus trzydziestu dolarów przy pierwszych trzech wymianach. Jest to epickie rozwiązanie, bo dzięki temu zyskasz darmowe pieniądze na swoje wymarzone skiny. Strona posiada przejrzysty interfejs oraz wiele różnorodnych przedmiotów do wymiany. Aby skorzystać z bonusu, wystarczy wpisać kod INDUSTRIES. Następnie zaznacz skiny, które Cię interesują i gotowe. Oferta wymiany przychodzi w mgnieniu oka. W sytuacji, gdy brakuje nam skinów do dokonania wymiany, możemy skorzystać z opcji doładuj saldo. Wystarczy wybrać kwotę oraz jedną z dostępnych metod płatności: kryptowaluty, PaySafeCard, PayPal czy Blik. Co ważne, używając kodu INDUSTRIES zyskasz aż trzydzieści pięć procent bonusu do depozytu, dzięki czemu możesz kupować przedmioty znacznie taniej. Dodatkowo na stronie znajdują się giveawaye i zadania, za które otrzymasz darmową kasę. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe dolary do wymiany.
Mam flesza, lampę jak chcecie.
Mów kiedy, Izak. Mówisz nam, czy mamy...
Na razie będę, zaraz wam powiem, kiedy wchodzicie, ok? Nie pokazujcie się na razie.
No, no.
Ja mam lampę, daję, jak będziemy wchodzić.
Możecie wchodzić już.
Pewor bez niczego wyjdziemy, dobra? Czekaj, bez. Palę pod drewno.
Balon to leży.
Fleszuję dżunglę, fleszuję dżunglę.
Ja nie wiem skąd, nie wiem nawet skąd.
Dobra, ja wskakuję schody. Schody, schody,
Dżungla?
Jeden dżunglę był.
schody, schody.
Leży.
Nice.
Ja smokuję za kon.
Plantuję na galę. Gala!
Leży.
Nice, Jarek.
Może być C T.
Może być C T. Jest u mnie, przy, przy, przy dziurze. O tutaj, na górze.
Fleszuję go górą. Hekuję go też.
Nice.
Nice.
Uważaj. A w gdzie był okno?
W oknie A W P, no.
Ja spalę ten pewor.
Gotowi?
Samochód.
Mid jeden.
Dawaj.
Okno i mid podjechał.
Auto, auto.
O kurwa.
Za bezpiek.
Ja gaszę to, wiesz? Też jest mało.
Ławka.
O panie, ty.
O kurwa.
Szukajmy fragów trochę.
A W P w kuchni będzie już.
Kuchnia jeden.
No. Wyszedł kuchnia, wyszedł.
A W P tam.
Leży.
A W P jeszcze kuchnia.
Ach, trafił mnie.
Kuchnia zero ma. Wyszedł na wyjściu. Jakbyś go przeskan.
Jeden ma zero w kuchni. Jeden może zachodzić od domku. Jeżeli gali nie widzisz, to może z domku przyjść.
Ścinam.
Musi chyba, no.
Zero.
Ja W. To jest gali. Mało masz, no.
Nice.
Dobrze, Mati.
Brawo, Mati, super.
O kurde, ty.
Brawo, Mati!
Ekstra, super, klaczek.
Heady.
Ręka w gipsie, ale jakoś na tym Full H D inaczej.
Ty no, Mati, człowieku, synek.
A macie smoka zaglądać?
Nie.
Dałem do, w okno dorzuciłem. Mogę podejść z tą okon. Flash środek, chuja widzę. Okno wyskoczył.
Gala pikuje, gala pikuje was.
Leży okno.
Trzymaj galejero.
Łącznik.
Paląca, paląca!
Trzymam, trzymam.
Widzisz galejero?
Jarek, fajnie by było, gdybyś w ogóle wrócił po bombę i poszedł do A. Albo już nieważne.
Paląca i schody. Dwóch na jest.
Do poklikania oni tu są na tym mało.
Mhm. Okno zaraz będzie piknął. Jeden w oknie, on zrotował z B w ogóle.
Ogniowy przeskoczył.
Gala.
D- drabinkowy teraz wychylił.
Jedę do ciebie. Albo na razie czek.
Nie, nie słychać, Jarek, jeżeli coś mówisz.
Microphone activated.
Fuck, ty.
Gala jest.
No.
A mówiłem cały czas. Fuck!
Dali z Digla.
Idźcie sobie, idźcie sobie Pago z Sajem przez ten...
No, uważajcie, bo oni agresję będą grać.
Ale Pago w bombę i idźcie przez piwnię razem we dwóch.
Komu mam dać wam?
A mi, no. Tak.
Gala
Oni trafili.
Palak.
Tak.
podjeżdża, pikuje was gala.
Flashuję raz mida, uwaga.
Dawaj.
Blisko może być.
To odwróć się, odwróć się. Bum.
Palak poszedł
Ja podchodzę już
Odchodzili.
za paki.
piwnie. Jeden był w konie, jeden na gali jest
Dawaj, dawaj.
Rozbijają.
blisko.
Jest A W P na gali.
Ja pod konem już jestem.
Gala, gala, dwóch. Dwóch chyba gala.
Smokuję okno.
Smoka dam.
Boostować się mogą, uważajcie.
Mogą, no.
Mogę flashnąć galę i wtedy wskoczyć na...
Zbustowali się.
No to mówię.
Tak, słyszałem, że dwóch.
Daję smoka na galę.
No to pewnie ktoś patrzy z tego boosta.
Podstawcie się do okna, co? Podstawcie się do okna. Dobra?
Kuchnia jeden, ten z B rotuje
Drabinka może wchodzić.
Pewor.
kuchnię.
Podstawcie się do okna, dobra?
Idę, idę.
Teraz smok zajdzie.
Już będzie schodził, jak Pewor dojdzie.
Flashuję galę.
Kto kogo, Damian?
Uwaga, boom.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Wszedłem. Gala.
Flash.
Łącznik wybiegł.
Pod oknem jest, pod tobą jest. Lewo. No to na blisko może być? Proszę, czy...
Nie.
Mida skrócili?
Palili piwnie.
No mida chyba
B S jeden
Ta, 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 po,
skrócili.
ogniowe.
biegają po midzie, biegają po midzie.
To teraz nam musimy...
Tak, ja wychodzę.
Mam palaka.
Ogniowe.
Besie, Besie jest.
Jestem z tobą już.
Gala.
Wy jest w besie, no.
Mati. Masz jakieś granaty, Mati?
C T, C T. Ja mam biało.
Miałem smoka. Ale nie.
Pod jeden.
Jeszcze jeden.
Więc potrzymasz chwilę to, czy nie?
Ta, ta, schowam się pod drewem, schowam się.
A cofniesz nie bardzo?
No, ciężko.
C T widziałeś jednego. C T jeden ci pikuje.
Ode mnie spowawić czy jak? Bunkier będzie zajebiście. Diabeł, bunkier w chuj, ty.
I C T jeden.
Bunkier w chuj!
Aj, mogłeś.
Dżungla. Kurwa! Na muszce go miałem, Jaro.
Jeden na jeden.
W dżungli był.
A mógł rotować już? Nie wiesz?
Nie zrotował raczej tak szybko. W pierwsze tempo mnie chyba nie ruszył tak na B. No, nie sądzę.
Pozycja za nim taką i będzie zajebiście. Ty. Ile ma hapa?
Dużo. Nie gadaj.
Aj!
trzydzieści siedem miał.
Ja pierdziule, jaki niefart.
Nie gadaj.
Fuck.
Ja pierdzielę.
A co rozm...
Tak, no.
Rozbroił.
Co ty?
Co ty, Mati?
Dobra.
Może środek na heady wylecimy od razu?
Znaczy insta daj zajęcie jeszcze.
Ja mam pomysł na entry i bym ściągnął gościa z B, co skacze na aucie po prostu.
Dobra. Gdzie dałeś zajęcie, Pewor?
Daj, daję zajęcie.
Yy, okno dam, zajęcie jeszcze potrzebujemy, bo oni rozbijają to okno.
Rzuciłem, rzuciłem.
No, no.
Daję V P.
Dobra. No, nas, nasz smok.
Przez smoka. Flash.
O Boże.
Aj, misnąłem niestety.
Flashuję mida.
Przepraszam koledzy, wracam do was.
Mhm. Gala może być.
Kon.
Gala jeden.
Jest pod, pod domek, pod domek.
Leży. Jeszcze gala.
I łączy w lewo.
Dziękuję z łucznikami.
Okno prawo i łączy w lewo.
No.
Fuck.
Dobra.
I zostanę i się wceluję.
Palisz Pago auto, dobra?
Dobra.
No i wjeżdżajmy. Flashuj już, Saju.
Proszę.
No go, go, go!
Kuchnia, kuchnia jeden. I za B S-em, no pierdolę, no.
Gala jeszcze.
Forest za B S-em i gala.
Za B S-em zero ma. Gala już jest. Za B S-em zero.
Łącznik.
czternaście H P.
Za mało presji na środku. Musimy grać z piwnią i z top midem.
No.
Ale jesteśmy na środku, poklikam.
Mhm. Ja dam za kon. Smoła.
Jest, ja nie widziałem z tą Mołotowa go, ty. Po prawo, na blisko jest, na blisko jest.
Łupa w oknie.
A było macie na rampie.
Dojeżdża rampę.
Ja jeb.
Microphone activate.
No on ma full H P jeszcze, nie wiem, dostał digla.
Rampę dojechał. O.
Jedzie dalej.
Tu trzeba, musimy grać jak debile, musimy, musimy grać jak ja, żeby to, nie wiem, na tym mirażu.
No patrz. No i co, i co on tak się czuje, że ten Domega w takiej pozycji stoi?
Chcesz wejść za paczki, Jaro?
A, wyjdę, no.
Dobra, flashuję raz do, do lewej, uważaj.
Ja też sobie flesza dam do jednego takiego z dupala.
Boom. Pago do piwni miałeś pójść, nie? Słyszałeś to, czy nie?
W konekcie A W P jest, ja jebie.
To nie słyszę.
O, jest piwnia, jestem sam.
Sorry.
On nie wrócił z konekta jeszcze.
Microphone muted.
No sam wychodzę.
Kurwa no.
Palące. Ja nie wiem, kurwa, jak grać na nich, no.
Leży ta piwnia. Idę do ciebie.
Gość nic nie patrzy.
A, może zaskoczyć go tutaj.
No, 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 na tą galę będę szedł. Cofnie na B raczej. No, debil, kretyn. trzydzieści sekund, on wychyla środek.
No ta mapa jest zjebana, no.
Strzałem.
No nie, no nie wiem, dlaczego Power pikuje tą mapę w ogóle. To...
No czemu nie?
Dlatego, że nie gramy tej mapy w ogóle.
No jak to nie? Mieliśmy grać ją.
Dawać.
Ale to jak chcemy ją grać, to musimy coś najpierw na nią przygotować, a nie mamy kompletnie nic.
Nie. Nie gramy tej mapy.
Więc na, jakby tym na sto procent nie zagramy dzisiaj. Więc wiesz.
Rampy nie wiedziałem.
Mit czysty.
Dużo B.
B.
Pomagam ci, Izak.
Dwóch B S jeszcze.
Od gali.
Long, biega do kuchni chyba, ale nie wiem.
Bez leży.
Defuse za B S-em.
Forest, Forest widziałeś? Forest jeden.
O, pikuję mnie z ławki.
Jaka pozycja, co?
Chodź dam szybkiego boosta może na balkon. Nieważne.
Jest na zakręcie.
Piwnie skracam.
Ja już idę na...
Hmm.
Nie widzę ich pod B. Możecie iść na...
Łącznik może być. Jeden apsy A jest.
Mogę cię flashować?
To mi jeden siedzi.
Rampa dwóch.
Flashuję ci przed ciebie.
Microphone muted. Microphone activated.
No, on czeka. Na rampie.
Ej, tak szybko?
Mm, dasz mi Pago szybkiego boosta na balkon? Ja sobie, ja sobie...
Ja daję najda w rampę i na krótko idę tam z pompą.
I zostań ze mną Pago na B S B, dobra?
Dobra.
Możesz. Daj mi szybkiego... No Pago, no. No, no.
Wybierałem broń, no.
No, no dobrze, no.
No dobra, no podsadzę cię, podsadzę cię.
No nie chcę już, nie chcę już, graj se swoje, nie chcę już, za późno jest.
Mida zajmują.
Tak, jest. Są mit zajęty mają.
No nigdy nie jest, no chodź.
Ja mam rampę.
No nie chcę już, graj sobie swoje, no.
Przećwiczymy sobie, przećwiczymy.
No graj se swoje po prostu, no.
Ale ja już
Kurwa.
Apsy A jeden.
pompę kupiłem, specjalnie zmieniłem broń, żeby z tą tu stanąć.
Dobrze, to zostań co tam.
Jeden apsy.
Jeszcze jedna rampa.
Ja patrzę apsy.
Kurwa, jakby wiedzieli, wyszli, no.
Uważaj, uważaj łącznik.
Mogę flashować od ciebie, dobra.
Rampę wyszedł.
Flashuję za, za ticket.
Uważajcie łącznik.
Dwóch, dwóch już, człowieku.
Nie musicie wychylać, ja mam przejazd.
Co?
Kurwa, macie delay wszyscy?
Nie wiem, ja nie.
Wiedzą o mnie, człowieku.
Ja mam dwadzieścia pięć.
Sprawdźmy, czy cheatują lub ghostują. To jest taki off angle, że no nie ma szans, żeby to ktoś sprawdził. Dobra, to są odjebańcy.
No, no kurwa, no tak weszli na rampę, wiesz, jakby sto procent wiedzieli, że tam jestem, nie? To nie, to nie było takie wyjście, kurwa, z przypadku.
I tak to może teraz ten boost. Przećwiczymy sobie. Zajebisz jakieś bomby z Digleta, co? Piotrula.
Tak, to dajesz.
Tylko pa, wiesz gdzie musisz skokać?
No wiem, gdzie mam przeskoczyć. Mam nadzieję, że ty wiesz, gdzie mam mi busnąć. Ja idę na balkonie, więc możesz mi bejtować po prostu.
No, os ostatnio ty nie wiedział, ja wiedział.
Mogli zająć środek, uważajcie na szybko.
Pięknie. A, zbejtować się, dobra.
No. B, B, B.
Dostał, dostał.
Jeden mid, paczki.
Ja przyjechałem, nie ma.
Dwóch jeszcze.
Od mida będzie wychodził. Uważajcie, galę jednego macie, kurwa.
O kurwa! Nice.
I?
Co to full H D, ty?
Ja B.
Co ty dałeś?
Co to było?
Co ty dałeś za heada, ty?
Zjebany.
Chodzi to full H D, co?
Gdzie on jest?
Ale on no zoomem dał takiego heada, że ja czegoś takiego ty nie widziałem na tym B jeszcze, kurwa, nigdy w życiu.
<laughs>
Naprawdę. Jaro, no, no kurwa, to, to był no fart roku, kurwa, u Pago, naprawdę.
W domku nie widzę, on od mida musi gdzieś być.
No bo, bo wcześniej był za pakami.
Kondom face atakuje.
On od kuchni może iść nawet. No właśnie.
Ej, naprawdę, to co dał Pago za heada, to jest hit.
Na tej formie.
Ja nawet nie wiedziałem, że to skaduje.
Ja też nie.
Może w tą grę tylko możesz grać na Full H D, bo inaczej ci nie siada.
Nie, no to są tak...
No nie, nie, ty Pago powinieneś grać na tej na Full H D, bo ty naprawdę na tym Full H D strzelasz takie heady, że
Taki fart, że chuj.
Rampa.
jestem w szoku, nie?
Rampa.
Wychodzi?
Zostaje na Isaac.
Fleszuję rampę. Ej, jeden jest.
Nie widzę więcej.
Gala jeden.
Dosia, po skaucie.
Rampa.
Po skaucie jest.
Okno wchodzi jeden. I od kona idą.
Leży rampa.
Uważaj od kona, Saju. Samiec się na ticket. I tak uważaj okno.
Okno.
Leży, paląca.
No masz go gdzieś.
Palili szczura.
O, kon! Schody!
Schody leży. Kon, kon, kon.
Jeszcze jeden kon.
Kurwa, co ja robię? Schody. Wyszedł chyba z kona.
No nie pierdol, że mi taką głowę daje, no.
Ja zjebałem.
Dobra, weźmy znajdźmy na jakiejś normalnej mapie, a nie tego zajebanego Miraża i nie grajmy nigdy więcej tego Miraża.
Czemu tak Mirka hejtujecie? Fajna mapa.
No fajna, ale to jest, wiesz, takie... Każdy on gra i biegają jak koguty.
Ja mogę prowadzić Mirka, powiedziałem. Dasta też mogę prowadzić. To najłatwiejsze mapy do prowadzenia dla mnie.
No to Mirka to ja chętnie zwolnię, bo ja nienawidzę tej mapy.